Cześć Filip, miło Cię znowu widzieć. Dziś oprowadzę Cię po świecie, w którym liczby oddzielone kreską tworzą ułamek całości.
Nie wiem, czy cokolwiek z tego zrozumiem.
Nie martw się, przeprowadzę Cię przez tajemniczy świat ułamków. Zaczynajmy. Ułamek to sposób zapisania liczby niecałkowitej. Wyobraź sobie tort pokrojony na cztery kawałki. Każdy kawałek tego tortu jest tylko jedną częścią całości. Kiedy zjesz jeden kawałek, to znaczy, że zjadłeś jedną czwartą tortu, czyli jedną z czterech jego części. Jak to zapisać? Ułamek składa się z licznika i mianownika oddzielonych od siebie kreską ułamkową. Liczba na górze to licznik. Informuje nas o tym, ile kawałków tortu zjedliśmy. Liczba na dole to mianownik, który mówi nam, ile było wszystkich kawałków. Kreska ułamkowa oddzielająca obie liczby oznacza dzielenie. Zapis jedna czwarta to to samo, co działanie jeden podzielić przez cztery. Dwa kawałki naszego tortu to dwie czwarte, trzy, trzy czwarte, a cztery kawałki? Są to cztery czwarte, które równają się liczbie jeden, całemu jednemu tortowi. Załóżmy, że podzieliliśmy ciasto na trzy równe kawałki i wzięliśmy dwa z nich. Jeden dla mnie, jeden dla ciebie. Jak zapisać to jako ułamek? W liczniku zapiszemy liczbę kawałków, które wzięliśmy, czyli dwa. W mianowniku zapiszemy, ile jest wszystkich kawałków, czyli trzy. Dwa z trzech kawałków ciasta to dwie trzecie. A jeżeli ciasto podzielimy na dziesięć kawałków i weźmiemy siedem z nich, to jak zapisać to jako ułamek? Zapiszemy to jako siedem dziesiątych.
To łatwiejsze, niż myślałem.
Kolejne zadania spróbuj zrobić samodzielnie. Zapisz podane wyrażenia w postaci ułamków. A teraz sprawdź, czy umiesz, grając na matmag kropka p l.